Trzydzieści lat minęło, jak jeden dzień. To jest historia szkoły, o tym wiesz. Trzydzieści lat minęło, odeszło w cień i nigdy już nie wróci, tak to jest. To tu się uczyliśmy, jak dobrze żyć i znosić trudny los. Tu zgłębialiśmy wiedzę, życia klucz, hartowaliśmy ciało sportu treść. I chociaż czas pogania, szkolne lata dla nas są jak państwa duszy.
Bardzo proszę wszystkich o powstanie. Harcerzy proszę o rozprowadzenie warty honorowej.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem.
To dla mnie w dniu dzisiejszym zaszczyt i honor powitać na dzisiejszym spotkaniu pana burmistrza doktora Wojciecha Blecharczyka, pana burmistrza Mariana Kurasza, radnych miasta Sanoka, panią Henrykę Tymoczko, Panią Teresę Lisowską, pana Piotra Lewandowskiego, pana Macieja Grywięgę. Z wielką przyjemnością i wzruszeniem witam moich zacnych poprzedników. Panią Kazimierę, panią dyrektor Kazimierę Stefańską, panią dyrektor Gryzeldę Ząbkiewicz, panią dyrektor, Zof-, dyrektor Zofię Seniutę, panią dyrektor Marię Winiarczyk. Niewątpliwie dzień dzisiejszy jest dniem szczególnym dla nas wszystkich, bo łączy w tym dniu trzy jubileusze. Jubileusz stulecia oświaty na Posadzie. Kolejnym takim jubileuszem jest pięćdziesiąta czwarta rocznica powołania do życia Szkoły Podstawowej numer trzy imieniem Tadeusza Kościuszki. I kolejnym jubileuszem to jest trzydziestolecie nauki w tym budynku.
Bardzo mi wygodnie, że tak powiem, móc dzisiaj zabrać głos z prostego powodu, bo jestem gospodarzem miasta i każdy jubileusz placówki, jednostki, który odbywa się w granicach administracyjnych miasta, to dowód po prostu tego, że warto komuś podziękować, warto wspomóc tych wszystkich, którzy przez całe lata oddawali swoje zawodowe zaangażowanie na rzecz danego miejsca, ale nie od tego chciałem zacząć. Chciałem zacząć od takiego pojęcia, które nazywa się urbanizacja. A urbanizacja miasta Sanoka, które jest miastem ponad tysiącletnim. To bardzo ważne takie historyczne spostrzeżenia pokazujące, że miasto Sanok w swoich tych dzielnicowych punktach ma swoją wielką historię. I ten Autosan, wcześniej Sanowak, jako największy producent tramwajów na świecie, swego czasu też wagonów. Dzisiaj zakład, który dalej ja bardzo mocno wierzę, który mam nadzieję się odrodzi na tyle, że będzie dalej funkcjonował, a przede wszystkim był naszym y, godnym reprezentantem Sanoka.
Wszystkiego dobrego.
Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, ja nie będę się odwoływać do wspomnień, bo nie mam takich osobistych wspomnień, bo nie było mnie wtedy w Sanoku, ale przygotowując się na dzisiejsze spotkanie, znalazłam taki bardzo, bardzo piękny cytat, wypowiedziany przez waszego patrona. I pomyślałam, że on oddaje najlepiej charakter waszej pracy. Tylko wierność ludziom czyni z nas człowieka. I właśnie to, że zorganizowaliście tą uroczystość, że tak troskliwie zadbaliście o to, żeby byli i ci, którzy pracowali bardzo, bardzo dawno, i którzy niedawno, i teraz, świadczy najbardziej o tym, że właśnie pamiętacie o ludziach, jesteście im wierni. A to jest cecha, której mam wrażenie, że w tej takiej jednoraz- cywilizacji jednorazówek, jak i teraz jesteśmy, jest dosyć rzadka.
Nauczyłem się z książką przyjaźni, na jej kartach kolorowy świat. Pod żaglami wielkiej wyobraźni szumią morza i śpiewa wodny wiatr. Tyle przygód radosnych cię woła, jasne słońce rozpala ci twarz. Ale spójrz, przyjacielu, dokoła, wielką księgę pod ręką masz. Klucz, hartowaliśmy ciało sportu treść. I chociaż czas pogania, szkolne lata dla nas są jak balsamu duży łyk. Trzydzieści lat minęło, to piękny wiek. Trzydzieści lat i nawet jeden dzień. Na drugie tyle szkoło, przygotuj się, a może i na trzecie, któż to wie. Bo świat tak się rozwija, do przodu pnie.
Trzy wjeżdża na tor przy ulicy Stróżowskiej cztery. Pociąg kończy bieg. Podczas wysiadania pasażerowie proszeni są o zachowanie szczególnej ostrożności.
Stoi na stacji lokomotywa, wielka jak szkoła, aż pot po niej spływa. Odmalowana i roześmiana, na swój jubileusz czeka od, od rana. Wagony do niej podoczepiali. Wielkie, ogromne, jest się czym chwalić. W pierwszym dyrekcja. Każdy jej ufa, bo grozi, parska i gniewem bucha. Czasem bez nudów i od niechcenia różne wydaje rozporządzenia.
W drugim wagonie też jest prześlicznie, siedzi w nim grono pedagogiczne. Piją herbatę i myślą skrycie, jakby tu uczniom utrudnić życie. W trzecim globusy, mapy, probówki, cyrkle, ekierki, gwoździe, żarówki. Jeden kościotrup z wesołą miną i rozstrojone stare pianino. W czwartym harmider, krzyki, hałasy. Tu jadą dzieci ze starsze klasy.
A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nawet nie wiem, co się w nich mieści. Nowe programy, stare lektury, ciągłe reformy i plany z góry. Zbiór obowiązków, nagród i nagan, słowem w dwóch słowach wielki turaban. Nagle gwizd. W uszach świst, para buch, koła w ruch. Ruszyła powoli i ociężale kochana oświata, ten nasz wiedzy walec. Już kręcą się tryby, mechanizm już chodzi, zmęczona dyrekcja układa plan godzin. Zastępstwa, dyżury, urlopy, okienka. Dyrekcja z wysiłku aż jęczy i stęka.
Od dzwonka do dzwonka, bez chwili wytchnienia, wkuwają uczniowie regułki, twierdzenia. Już dymią im głowy, wylazły im oczy, a pani w te głowy wciąż tłoczy i tłoczy pytania, dyktanda, sprawdziany, klasówki. I sypią się upały i w domu wymówki.
Kierownikiem został Władysław Cetnarski.
W tysiąc dziewięćset dwunastym roku staraniem inspektora szkolnego Bolesława Kaczorowskiego powstała szkoła żeńska, która, jak pisze kronikarz, weszła w życie pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dwunastego roku i nazwano ją Szkołą numer trzy.
Kilka tygodni później otrzymała imię Klementyny Stańskiej Hoffmanowej. Kierowniczką szkoły została Julia Placzkowa. Szkoła ta znajdowała się na Stawiskach.
Wybuch pierwszej wojny światowej przerwał proces rozwoju obu tych placówek. Budynki szkolne zostały zajęte przez wojsko. Mimo to starano się organizować lekcje raz w jednej, a raz w drugiej placówce. Nauczyciele organizowali wycieczki naukowe. Przygotowywano uroczystości patriotyczne, pamiętając o miłości do utraconej ojczyzny.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, tyle zgryzot, tu pocieszeń, na własną miarę snać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić tnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, czasem jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie. Jeszcze żyje cząstka czasu, ale już traci swe zielenie. Już nie.